Witajcie serdecznie, z tej strony Peter. E, Jest to poradnik, w którym opiszę wam e, powoli, tak pokrótko opiszę wam obsługę Mirillis Action, jak to wygląda, tego typu sprawy. Powiedz, jak to teraz wygląda? To jest Mirillis Action. Ja właśnie nagrywam pulpit, więc nie pokażę wam, jak się ogólnie to wszystko robi. E, to jest najnowsza wersja jeden czternaście zero jeden czy coś takiego. On jest jak najbardziej kupiony. Kupiłem sobie Mirillis Action, dziewięćdziesiąt złotych kosztował. Jest to dość tanio jak na taki dobry program. Okej, to jest pierwsze okno, tak? To się powinno otworzyć wam, jeśli załączycie Mirillis Action. Wy tam będziecie mieć albo wersję próbną, to tutaj będziecie mieć e, takie kluczyki do aktywacji, to wam będzie pisać, za ile się skończy e, wersja próbna. Wersja próbna daje nam, że tu będziemy mieć taki znak wodny, tylko że ja mam oryginalną, więc tego znaku wodnego nie mam. E, dobrze, tutaj mam nagrane jakąś przykładową ścieżkę dźwiękową, ale to do tego później wrócimy. Teraz tak, tutaj jest podana ścieżka, gdzie są zapisywane nasze e, filmy. Jeśli w to klikniemy, e, zmieniamy sobie miejsce, gdzie są zapisywane filmy. Jeśli chcemy otworzyć folder z zapisanymi filmami, dajemy tutaj otwórz katalog docelowy, no i nam się otworzy ten katalog. Tak. Teraz, tu mi pokazuje, że nagrywam pulpit. E, pokazana jest rozdzielczość tego nagrania, to zaznaczone. Ja teraz akurat nagrywam, więc się nie pokażę. E, w tej wersji jest opcja YouTube, że możemy zeksportować film, czyli go tak jakby wyrenderować i od razu wrzucić na YouTube. Jest to bardzo fajna opcja, ale ja z tego niestety nie korzystam. Tutaj mamy też po prostu wyeksportuj. No, fajne to jest. Tutaj mamy wy-, wybieranie trybu nagrywania. Tutaj mamy nagrywanie gier. On wychwytuje DirectXa i OpenGL. Chyba minimalnie trzeba mieć DirectX dziewięć. Tutaj mamy nagrywanie pulpitu, które akurat ja używam. A tutaj jest nagrywanie obszaru. Po prostu wy-, klikamy w to i zaznaczamy sobie obszar i nagrywamy ten obszar. Format pliku też tutaj mamy. Mamy M P cztery i A V I. Ja używam A V I, ponieważ jest lepsza jakość. M P cztery to jest tylko czterysta osiemdziesiąt p, więc lepiej. Znaczy, jeśli ktoś chce mniejsze pliki, to może takim nagrywać, ale jak chce dobrą jakość, to A V I niech weźmie. Tak te pliki nie są duże po, po nagraniu. Dobra, rozmiar wideo, czyli jakie to ma być jakości, czy ma być czterysta osiemdziesiąt p, czy ma być siedemset dwadzieścia p, czy ma być oś-, tysiąc osiemdziesiąt p, czy oryginalny. Jeśli powiedzmy ktoś nagrywa w tysiąc osiemdziesiąt p, a chce, żeby film był siedemset dwadzieścia p, czyli żeby mniej zajmował, to po prostu klikamy sobie siedemset dwadzieścia p. Ja tego nie będę klikać, bo mi się może przełączyć nagrywanie. Klikamy siedemset dwadzieścia p i ktoś będzie nagrywać w tysiąc osiemdziesiąt p, a film się będzie nagrywać w siedemset dwadzieścia p. To jest bardzo przydatna opcja. Ja mam na oryginalny, czyli tak jak mam okno, to tak samo jest nagrywane. To jest bardzo fajne.
Teraz klatki na sekundę. Ja mam sześćdziesiąt, czyli maksymalną liczbę klatek. Każdy z Was może sobie tutaj pozmieniać, ile klatek na sekundę będzie mieć na nagraniu. Tutaj możecie sobie ustawić długość nagrania, czyli powiedzmy, jeśli chcecie mieć nagranie, musi być piętnaście minut, to klikacie w to, tutaj załączacie piętnaście minut i jest. Jest jeszcze tryb Perfect Video. Klikamy na ten znak zapytania, otwiera Wam się strona Mirillis Action. Na Firefoxie, czy nie wiem, wy tam macie pewnie jakąś inną przeglądarkę. No coś mi to długo wczytuje, bo mi się film renderuje, ale no dobra. Przeżyjecie to jakoś. <laughs> Chwilę trzeba poczekać, to nie jest problem. Mam trochę łącze zajęte, bo mi się wysyła. O, dobra. To jest strona Mirillis Action. Tu mi wyskoczyło parę rzeczy. Ok. Opis trybu Perfect Video Match. On jest, ten tryb jest używany do nagrywania filmów obszarowych na przykład. Czyli powiedzmy, jak mamy film, powiedzmy, nie wiem, ee, Szklana pułapka, o, i nie możemy go nigdzie ściągnąć, to po prostu puszczamy go sobie na jakimś film online, zaznaczamy dany obszar, załączamy ten Video Perfect Match, no i po prostu nagrywamy ten film, a jednocześnie go sobie oglądamy. Potem wyłączamy, mamy fajnie nagrane, po prostu mówię wam cud. Taka jakość po prostu, mówię wam. Dobra, ja zamykam przeglądarkę, ona mi się nie jest, nie przyda mi się teraz. Dalej, nagrywaj dźwięk systemowy, czyli powiedzmy nagrywamy World of Tanks i jeśli to jest odznaczone, to on nie będzie nam nagrywać, yy, powiedzmy odgłosów czołgu, to tam załoga mówi, a jeśli to mamy zaznaczone, to on to będzie nagrywać, czyli nagrywanie tych wszystkich dźwięków. O, sorry, mi się tutaj film wyrenderował. Już macie małe, mały spoiler. <laughs> Dobra, a może to jednak będzie szybsze? Dobra, zobaczymy. Tutaj pozwól na nagrywanie dźwięku wielokanałowego. No tego wam nie wytłumaczę, bo sam nie wiem, ale tu chyba chodzi o to, bo właśnie ja teraz tego używam, e, bo Mirillis Action na razie nie oddziela tych dźwięków. Tutaj jest taki program Virtual D B. Tutaj powiedzmy wrzucamy sobie ten film, bo ten film, ten World of Tanks, on ma nagrany e, dwie ścieżki dźwięku, tylko że one są tak jakby sklejone razem. Teraz tak, bierzemy tą ścieżkę World of Tanks, wrzucamy tutaj i mamy to, tak? Dajemy na audio, dajemy source audio i dajemy stream dwa. I teraz posłuchajcie. Witajcie serdecznie. Tak, i on teraz będzie używać dźwięku tego drugiego, ale za to nie będzie odgłosów z World of Tanks. I teraz tak, to jest wszystko w porządku, przewijamy na początek, dajemy save video, znaczy save W V, dajemy sobie nazwę i dajemy zapisz i on nam to fajnie zapisze. To tyle z tych opcji. To jest bardzo przydatne, bo przynajmniej dźwięk się nam nie rozchodzi, a my możemy go sobie fajnie modernizować. Da- następna opcja to jest nagrywanie dźwięku. Za pomocą guzika F dziesięć możemy, możemy nagrywać nasz dźwięk. Tutaj też ustawiamy sobie miejsce nagrania i możemy też otworzyć folder. Ja tutaj nagrałem sobie
Raz, dwa, trzy, test. Nagrywanie programem Mirillis Action.
Ja tutaj sobie nagrałem taką próbkę.
E, tutaj możemy sobie dać długość nagrania, ustawić też powiedzmy ile tam chcemy. Format wyjściowy ja mam w A V. No lepiej, tak jest najlepsza jakość jest. E, teraz pozwól na nagrywanie dźwięku wielokanałowego. Ja tego nie zaznaczam, bo mi to jest niepotrzebne, ponieważ nie nagrywam teraz tego dźwięku, nie używam tego, ja tego używam tylko do nagrywania ankiet lub tego typu spraw. E, nagrywaj ciszę, no to jest dobre, ponieważ dźwięk się nam nie będzie rozchodzić. I mikrofon zawsze nagrywaj, bo może być opcja nagrywania na przycisk, które potem pokażę. Teraz pomiar wydajności, tak? Na guziku F dwa mm, załączam pomiar wydajności. Jakby wam to pokazać? Czekajcie, załączę na szybko jakiś, jakąś grę, czy co ja tutaj mam. Hmm. Nie wiem, czekajcie, załączymy Minecrafta. <laughs> Hihihi. Nie no, co ty, ja, ja sobie robię. Nie wiem, co ja tutaj na szybko mogę wam załączyć. No, Minecraft jest najszybszą wersją. O, mogę na przykład Don't Starve'a. Nie, dobra. Załączymy Minecrafta. Niech wam przeżyjecie to jakoś. O kurde, tak tego nie załączę. Muszę drugi pulpit załączyć. Musicie to... <laughs> Takie wie... No, musicie zobaczyć, bo ja tam mam dwa pulpity, wiecie, żeby nie nagrywać na jednym tylko. No kurde, nie załączę tak tego. No, patrzcie, za chamstwo, no. O, jak wam to pokazać? No, to nie mam na pasku Minecrafta. Musiałem go tutaj wrzucić na pasek i wtedy odpalić. No to tak to zrobię. Na szybko. Musicie przeżyć Minecrafta. Też mi się nie chce w niego grać, to w niego nie gram, ale to tylko na potrzebę nagrania. No powiedzmy, załączamy sobie grę. Ja się tutaj zaloguję. Nawet nie wiem, czy update... Nie, nie ma update'u, dobra. I teraz tak, na guziku F dwa mamy nagrywanie. A nie, ja tak wam tego nie pokażę, bo pulpit nagrywam. Dobra, nieważne. Mm, jak to działa? Po prostu jak się nam wykryje grę, musimy mieć tutaj gry i aplikacje nagrywanie. Tylko że z Minecraftem tego nie zrobię, ponieważ Minecraft wtedy się wyłącza, tam jakiś błąd jest. To trzeba dać nagrywanie obszaru, ale to już inny temat jest. Dajemy F dwa i on nam robi pomiar wydajności, czyli zabiera tyle samo procesora, tak samo obciąża ten procesor, tak jakbyśmy nagrywali. I tu nam tworzy plik pomiaru. Tutaj macie jeszcze specyfikację systemu podaną, ale to już nie to. Potem macie zrzuty ekranu. Na guziku F dwanaście po prostu tu robicie sobie zrzut ekranu. On wam to zapisuje w wybranym miejscu w formacie P N G. Ja na przykład mam. Ok, teraz ustawienia ogólne. Tutaj możecie sobie poustawiać różne rzeczy. Język. Ja akurat mam polski, no bo Polakiem jestem, <laughs> hehe. Możecie mieć aplikację zawsze na wierzchu, czyli powiedzmy, mm, będziemy mieć otwarty inny folder tak nałożony.
To jak się dam tą opcję, to on nigdy nie zejdzie pod to, prawda? Jeśli to odznaczę i kliknę na ten folder, to wtedy Mirillis Action idzie pod spód. To rozumiecie. Teraz sprawdzaj dostępność aktualizacji, czyli będzie mi sprawdzać, czy są nowe aktualizacje, to jest bardzo przydatne. Uruchom aplikację w trybie zminimalizowanym. E, że jeśli uruchomimy aplikację, to nie wyskoczy okno, tylko ona będzie cały czas na pasku. Ukryj okno Action przed rozpoczęciem nagrywania pulpitu. To jest przydatne, klikam na nagrywanie pulpitu, e, okno tego właśnie, okno Mirillis Action się chowa, a ja nagrywam pulpit. Pokaż okno Action po zakończeniu nagrywania pulpitu, czyli wyłączam nagrywanie pulpitu, a okno Mirillis Action się otwiera. I Mirillis Action Remote Control to mi nie działa, to jest aplikacja na Androida. Ok, tego wam niestety nie pokażę, bo nie wiem, jak to działa. Teraz ustawienia nagrywania wideo. Jakość wideo na wysoko mam, oczywiście najlepsza jakość, wiecie, <laughs> haha. Zakres wyjściowy, ja nie wiem, o co w tym chodzi, tego wam niestety nie wytłumaczę. Tutaj ustawiamy, ile rdzeni ma wykorzystywać Mirillis Action, czy ma wykorzystywać wszystkie, czy tylko, nie wiem, jeden, czy coś takiego. Teraz nagrywaj kursor myszy. Ja nagrywam wam kursor myszy, żebyście widzieli, gdzie co klikam. Mogę też dać wirtualizację kliknięć. O. Nie, nie będę tego, tego ruszać. <laughs> To jest właśnie jak kliknę, to właśnie zrobię takie jakby y, fala czy coś takiego. Teraz używaj nakładki graficznej. To jest, że powiedzmy w lewym górnym rogu będę mieć wybrane zdjęcie. Ok, to już wszystko omówione. Teraz ustawienia webcamu, czyli kamerki internetowej. Mm, tu możemy załączyć, żeby nagrywało kamerkę internetową. Ja tego nie załączyć, bo zobaczycie moją facjatę. Kiedyś będę to używać. Tutaj wybieracie, co on ma używać za źródło. Tutaj wybieracie miejsce kamerki, a tutaj rozmiar kamerki. Tym guzikiem przewracacie domyślnie. Tutaj macie, jak to wyglądać powinno. A dobra, ja mam zakrytą kamerkę, więc mnie nie zobaczycie. Tu wam pokazuję, jak to będzie wyglądać. Czyli tu będzie nagranie, a tu wy będziecie wy. Ok, teraz ustawienia dźwięku. Urządzenie, które nagrywa dźwięk. Ja mam akurat mój mikrofon, który jest już ustawiony fajnie. Poziom głośności ustawiony. Nagrywaj mikrofon do osobnej ścieżki dźwiękowej A V I, czyli to jest właśnie to nagrywanie kanałowe, wielokanałowe, co jest tutaj. E, to jest właśnie, to trzeba właśnie mieć. E, dobra, dalej, balans dźwięku. Teraz co ma być bardziej słyszalne? Dźwięk systemowy czy mikrofon? Ja mam bardziej mikrofon, no bo chcę, żebyście mój mikrofon słyszeli. Teraz bitrate, ja mam ustawiony na trzysta dwadzieścia. Więcej nie będę dawać, bo mi niepotrzebny. Miałem na dwieście pięćdziesiąt sześć, ale niech będzie trzysta dwadzieścia, będziecie mieć bardzo fajną jakość dźwięku. Tu macie, w jakim miejscu macie, ma wam pokazywać Mirillis Action, ile macie F P S-ów i średnią ilość F P S-ów. I ustawiacie sobie, żeby podczas gier to było ukry-, ukryte.
Nie ukrywaj H U D w grach i aplikacjach. Jak to nie ukrywaj? Nie, nie, a no, nie nagrywaj. I ukryj H U D podczas nagrania Action. To już rozumiecie wszystko. Teraz eksportowanie wideo, czyli renderowanie go, czyli to strzałka tutaj. To jest akceleracja sprzętowa Nvidia C U D A, to tam przyspiesza renderowanie. Tutaj do, na YouTube'a, że możecie od razu wysyłać, to tam nieważne jest, a tutaj macie klawiszologię. To sobie klikacie i zmieniacie. Myślę, że opisałem wam pokrótko wszystko inne. Zrobię wam jeszcze poradnik, jak wyciszać y, wszystko w Audacity. Także dziękuję za zobaczenie tego filmu. Nara.